Już tylko dwa miesiące pozostają do rozpoczęcia sezonu żużlowego. Jak wyglądają przygotowania u Duńczyka Frederika Jakobsena?
It's going good. It's going good. Uh, March better come quickly around 'cause uh, I can't wait anymore to be back.
Wszystko przebiega w porządku. Nie mogę się doczekać momentu powrotu do jazdy.
So uh, it's going sweet.
Zgodnie z planem przebiega też przygotowanie mojego sprzętu.
Uh, bike work is going on good.
Mamy już wszystkie potrzebne części.
Uh, got all the parts we need.
Fizycznie czuję się znakomicie.
Uh, physically, I'm in really, really good shape.
Teraz udaję się do Hiszpanii, gdzie przez osiem dni wraz z Mikkelem Mikkelsenem będę trenować na rowerach.
The best I've ever been, I think. So uh, still a few times to go.
Robię wszystko, aby być w pełni gotowym do sezonu.
So everything is good. Uh, traveling to, to Spain next week for uh, eight days of cycling with uh, Mikkel Michelsen. So uh, I'll for, for sure be in top shape when we start racing here.
W zimowej przerwie Frederik odwiedził Gniezno. Była to między innymi okazja do rozmowy z klubowymi działaczami.
Yeah, you know, uh, I got mechanics here in the base here, and uh, I enjoy staying here.
Tak, mam tutaj mechanika, tutaj jest moja baza i mój warsztat.
So uh, here for a few days and, and do some preparation stuff.
Zostaję na kilka dni, aby jeszcze przyspieszyć przygotowania do sezonu.
So we'll be very soon ready for the season to start.
W opinii wielu ekspertów, żużlowych dziennikarzy, Frederik ma szansę być najlepszym zawodnikiem U dwadzieścia cztery w rozgrywkach eWinner pierwszej ligi. Jak sam zapatruje się na to stwierdzenie?
Yeah, I haven't really read much of stuff. Uh, it's always nice, but uh, you know, it's always a different reality in the in the real world.
To zawsze miłe, gdy słyszy się takie opinie, jednak to tylko opinie, o wszystkim zadecyduje postawa w sezonie.
So of course it's nice to hear, but uh, it doesn't really affect me 'cause same as last year, I came in and I said, everyone said like, hey, you're gonna be a number eight reserve for the year, but it's like I kinda do my own stuff.
W ubiegłym roku też słyszałem różne zdania na temat mojej jazdy. Dla mnie najważniejsze to być mocnym i równym punktem drużyny.
I always strive to be the best, and that's what I'm gonna do next year also.
Oczywiście wierzę, że może mi się to udać. Zrobię wszystko, aby być najlepszym w lidze.
And last year turned out really good, and, and like when as soon as I started coming in regular to the team, it's it went really well for me.
To jest mój cel.
And of course I'm gonna build on this and what we learned last year, and uh, I'll keep on doing uh, good and improving all the time. So I think for sure it's gonna be good, and of course I believe I'll be the best in the league, uh, both uh, senior and under twenty-four. So that's the mindset I have and I always race with, and why settle for less if you have the option to achieve the best?
Znamy składy siedmiu ekip, z którymi rywalizować się będą w eWinner pierwszej lidze gnieźnianie. Jak na ich tle Frederik ocenia szanse Aforti Startu?
Uh, it's good. It's good. I think we have a pretty solid team. Uh, I know all the guys really good. Mirek from before, and Kiliman is, and me is really close personally, and And we raced in the same team in Denmark for, for six years now, so we know each other really good.
Są duże, mamy solidny zespół. Do składu wraca Mirek Jabłoński, mamy Petera Kildemanda, stać ich na wiele.
So, uh, I think it's gonna benefit everyone, and everything, everyone fits good together.
Z Peterem znamy się dobrze, od sześciu lat jeździmy w tym samym klubie w Danii.
And Timo, Oscar, Kevin as well.
Oprócz tego mamy Timo, Oskara, jest Kevin.
So I think it's looking good for us.
Z pewnością zrobią dobry wynik.
Juniors is coming along also, and Gniezno have some of their own riders also, Chapwa and, and other guys coming through, and it's cool to see that they have like their own riders and doesn't just buy in from other clubs.
Wierzę także w naszych juniorów.
So I think it means a lot for the fans as well, and, and I'm sure it'll be it'll be really good for us.
Na zakończenie krótkiej rozmowy z lubianym w pierwszej stolicy Duńczykiem kilka słów w kierunku fanów czerwono-czarnych.
Yes, uh, I wanna say thank you for the support last year. It's, uh, it was really cool. Uh, unfortunately, it's, it's the restrictions we have currently, and we don't really know what's gonna go on in this season.
Dziękuję Wam za zeszły rok. Był trudny, pełny obostrzeń, ale czuliśmy, że jesteście z nami.
But I really hope to, to see you here as soon as it's possible to open up.
Bardzo dziękuję i mam nadzieję, że w komplecie spotkamy się na stadionie. Do zobaczenia.
And otherwise, just thanks for the support and, and for always positive vibes around the team, uh, always pushing us to the limits and, uh, and celebrating with us when it's, uh, going good or bad. So, uh, that's how real fans is, and I'm uh, grateful for that, and, and thank you for this, and see you as soon as, as the season starts.